8 grudnia 2012 roku na basenie przy ulicy Banacha odbyły się 18. Mistrzostwa Warszawy Masters w pływaniu. W zawodach brali udział zawodnicy w wieku od 25 do 94 lat. W kategorii Masters nie ma przegranych. Tu liczy się sam start, chęć współzawodnictwa, wspaniała atmosfera, jaką tworzą zawodnicy oraz kibice. Na listach startowych znalazło się wielu wspaniałych zawodników o wspaniałej przeszłości sportowej. Najciekawszym wydarzeniem był wyścig na 50 metrów stylem motylkowym mężczyzn. W nim startowali zawodnicy, których kibicom pływania nie trzeba przedstawiać. Łukasz Gąsior, Łukasz Rzemiński oraz Maciej Lewandowski mają za sobą starty na największych światowych imprezach. Świetnie rozpoczął Gąsior, który prowadził po pierwszej długości basenu. Lewandowski zrobił jednak świetny nawrót i wysunął się na prowadzenie, którego nie oddał do końca wyścigu. Byli olimpijczycy, którzy reprezentują barwy Legii Warszawa, rywalizowali także na dystansie 50 metrów stylem dowolnym. W swojej koronnej konkurencji Gąsior nie zawiódł oczekiwań i pokonał dystans w czasie 23 sekundy 76 setnych.
2 tygodnie temu na Mistrzostwach Polski uzyskałem dużo lepsze czasy. Niestety ten okres od Mistrzostw Polski do Mistrzostw Warszawy nie przetrenowałem sumiennie, czego są tutaj rezultaty, co jest niestety przykre, bo na Mistrzostwach Polski nie było wszystkich, którzy dzisiaj tutaj startowali, na których zależało mi, żeby z nimi wygrać, więc to jest takie trochę deprymujące, ale bardzo mi się podoba, że w końcu na zawodach Mastersów można pościgać się z byłymi kolegami już nie o te same emocje, ale dalej z tym samym sercem i z tą samą zabawą.
Najważniejszym wydarzeniem zawodu był nieoficjalny rekord Europy w kategorii wiekowej 35-39 lat Marcina Kaczmarka, który pobił w sztafecie 4 razy 50 stylem zmiennym. Zawodnik Warsaw Masters Team przepłynął stylem grzbietowym dystans w czasie 26 sekund 67 setnych, a jego zespół odniósł zwycięstwo w całych zawodach. Lecz to nie był koniec jego sukcesów. Na 100 metrów stylem grzbietowym Kaczmarek osiągnął wynik 59 sekund 85 setnych. Jest to jeden z najlepszych wyników w historii Masters. Kaczmarek pobił wcześniej już rekord Europy na 50 metrów stylem grzbietowym, ale został zdyskwalifikowany za wynurzenie głowy spod lustra wody po starcie poza linią 15 metrów.
Za pierwszym razem pierwsze 50 grzbietem, które przekroczyłem linkę, to widziałem. Nie wyszedł mi start i byłem za głęboko. Jak już zobaczyłem, bo zawsze sobie biorę punkt odniesienia na suficie, jak zobaczyłem ten punkt, to już wiedziałem, że jest za późno. Próbowałem to ratować, nie wyszło. Za drugim razem skróciłem to, no pewnie dlatego troszeczkę słabiej, ale dalej poniżej rekordu.
Najlepszą zawodniczką na dystansie 100 metrów stylem zmiennym została zawodniczka Sinetu Warszawa Joanna Janicka, która osiągnęła czas minuta 19 sekund i 26 setnych i zdobyła 386 punktów w klasyfikacji Sinclaira. Wśród panów najlepszy był Wiktor Arafiejew z Ukrainy. Na 50 metrów stylem grzbietowym zwyciężyli Ewa Krzyżanowska i Wiktor Arafiejew. Na dystansie 50 metrów stylem klasycznym triumfował Stanisław Kozak. Ewa Szlagor wygrała na 50 metrów stylem motylkowym, klasycznym oraz dowolnym. Na 100 metrów stylem grzbietowym wygrała Joanna Janicka z Sinetu Warszawa. Na 100 metrów stylem klasycznym triumfowali Edyta Olszewska i Wiktor Arafiejew. Najlepsze wyniki na dystansie 100 metrów stylem motylkowym osiągnęli Katarzyna Krawczyk i Maciej Lewandowski. Na dystansie 400 metrów stylem dowolnym wygrali Dominika Michalik oraz Karol Dzięcioł.